Który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Przy mikrofonie Tomasz Smok. Czy zdoła strzelić? I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Z tej odległości musiał to zrobić idealnie i proszę, walnął mocno i bramkarz był bezradny.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Jest uderzenie. Ależ to wyjął Van der Sar. Zagranie na klepę. Krótko. Teraz dobre zagranie. Czy potrafią to wykorzystać? Ale strzał zablokowany. Znowu staje na linii strzału. Świetny blok. Alessandro Del Piero. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Świetne, prostopadłe podanie. Nie patyczkuje się teraz. Wybija piłkę. Uderzenie, proszę Państwa! Ale bramkarza tej klasy nie da się zaskoczyć takimi strzałami. Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. Nieudana interwencja. Piłka wciąż w posiadaniu drużyny przeciwnej. I mamy przechwyt Beckhama. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. I tak pokonał bramkarza! Ależ ważne trafienie. Prowadzą już różnicą dwóch goli.
Spójrzmy jeszcze raz na tę indywidualną akcję zakończoną golem. Naprawdę piękny rajd. Ręce same się składają do oklasków, a głowa od razu podpowiada, że choć solą futbolu jest gra zespołowa, to takie indywidualne popisy to piłkarski miód.
Na razie dwa zero. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Dobre wybicie Baresiego. Wyjaśnił sytuację. Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie. I mamy przechwyt piłki. Pele. Mateos. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie... I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
W tej chwili wynik brzmi trzy zero. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Nie wyszedł mu teraz ten strzał podcinką.
Bo to wymaga jednak sporej precyzji. Trzeba mieć czas i miejsce. Tu było trochę za dużo chcieństwa.
Ładna piłka w uliczkę. Cudownie teraz Van der Sar. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Ależ teraz doskonałą szansę udaremnił obrońca. Świetnie to wybił. Paul Scholes. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje.
Zespół gości zdecydowanie częściej jest przy piłce. Stąd też ten korzystny wynik. Chyba nic im tu nie może zagrozić. Zresztą właściwie nie dają rywalom dojść do głosu. Najskuteczniejszą obroną jest atak i zdaje się, że wzięli sobie tę maksymę do serca.
Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Podanie, przecina teraz Cafu. Bramkarzowi za kołnierz. Nie zagroził tym strzałem Van der Sarowi.
Sędzia stosuje korzyść. Piłkę ma Roberto Carlos. Świetny przechwyt Mateosa, jak zawsze, na swoim miejscu. Scholes. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Pele. Ależ to była niebezpieczna sytuacja. Doceńmy obrońcę, naprawdę. Pele. Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Doskok do rywala i po akcji. Piłkę ma Zidane. Przechwytuje piłkę Roberto Carlos. Pele. Przeciwnik nie odpuszcza. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Świetne, prostopadłe podanie. Strzela Pele. Zablokowany ten strzał. Ronaldinho. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Słupek, nie ma bramki, czy wybiją obrońcy? Oj, strata piłki, będzie okazja. Dobrze obroniony strzał. Na jedenasty metr z rogu. Z ręką na sercu, słabe było to wykonanie rożnego. Strzał z daleka! Tylko minuta dodatkowego czasu. Piłka trafia do Beckhama. Udane teraz zagranie do środka, ale strzał zablokowany. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Fabio Cannavaro odzyskuje teraz piłkę. Świetnie to zrobił. Sędzia pokazuje teraz, że był spalony.
Nie ma wątpliwości, wyraźny problem z timingiem. Tu trzeba było jednak pozwolić wrócić i dopiero zagrywać piłkę do przodu.
Za chwilę wznowią z autu. Teraz Scholes. Gullit. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Paul Scholes przechwytuje piłkę. Zablokowany ten strzał. O, teraz wyszło to podanie. Idealnie na dobieg. I chorągiewka w górze. Ta akcja nie będzie miała dalszego ciągu.
A szkoda, bo dobrze się zapowiadała. Trzeba pochwalić samo podanie. Pod tym względem nie można mówić o błędzie. Tym razem zawiódł pośpiech. Zbyt ochocze było to wyjście na pozycję.
A zatem jest decyzja. Będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. Ruud Gullit. Piłka wraca do środka. I piłka w bramce! Po drodze odbiła się jeszcze od kogoś, zanim wpadła do siatki.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórce. Widać wyraźnie, że był tu rykoszet i chyba bez niego piłka nie znalazłaby się w bramce.
Mamy więc trzy do jednego.
Pele. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Świetnie teraz bramkarz, że też nie strzelili.
Kibice zrywają się z miejsc, oni wierzą, że po tym kornerze wreszcie uda się zmniejszyć stratę.
Wrzuca w okolice jedenastego metra. Bez wątpienia było przewinienie. Będzie rzut wolny. Mocne, czyste wejście. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Błąd. Tracą piłkę. Może być zaraz groźnie. Niestety dla nich akcja spełzła teraz na niczym. Pele. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Kontra. No i tak obiecująca kontra kończy się teraz tak rozczarowująco. Doskonały był to atak z polotem na dużym tempie. Wszystko na nic.
Rzeczywiście zabrakło najważniejszego, celnego strzału na bramkę. Takim pudłem zmarnował wysiłek zespołu.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Zidane. Teraz okazja na kontakt. Mierzony strzał. Mógł zaskoczyć bramkarza, ale ten zachował czujność.
Strzelec nie może mieć sobie niczego do zarzucenia, po prostu bramkarz był lepszy.
Doskonała piłka za plecy obrońców. Czy zdoła to wykorzystać? Gol, proszę państwa! Teraz ich przewaga rośnie do trzech trafień. No, zanosi nam się na rzeź.
Powtórka. Możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
Aktualny wynik to cztery do jednego.
Ładna, a przede wszystkim skuteczna interwencja. Scholes dostrzegł teraz kolegę. Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony. Groźnie. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa. Wspaniałe uderzenie z woleja.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. A potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
I po tej bramce jest cztery do dwóch. No i nie udało mu się zatrzymać rywala. Sędzia wskazuje na narożną chorągiewkę. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Podania w takim miejscu zawsze są groźne. Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. Wspaniały popis umiejętności. Tracą piłkę. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Mocne wejście, ale czyste. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Ratuje teraz zespół, wybija z linii. Teraz Scholes. Cafu. Stuprocentowa okazja! Poprzeczka i piłka poza boiskiem. Szkoda, tutaj trochę zabrakło.
Dobrze pomyślane i w sumie nieźle wykonane. Tak czasem bywa, że na drodze do szczęścia staje poprzeczka.
Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Pele. Cudowna piłka, spójrzmy. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Gullit. Znakomite, prostopadłe podanie. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Ależ to wyjął Van der Sar. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. Nie przemyślał tego, to nie mogło się udać.
A teraz Dalglish. Teraz Scholes. Ronaldinho. Piłka ledwo się turlała, przejmuje ją bramkarz. Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. Teraz musi! Tak jest! Bramka! Tutaj już nic nie ma prawa się zmienić. Z pewnością poznaliśmy zwycięzcę meczu. Iście hokejowy wynik, pięć do dwóch. Sędzia zadecydował o doliczeniu trzech minut gry. A teraz będzie dobra okazja. Mamy bramkę! I to jaką? Oj, powiem ci, Jacku, że uwielbiam patrzeć na takie podcinki. Do tego trzeba naprawdę sporych umiejętności.
Takie uderzenia widuje się naprawdę rzadko, więc podelektujmy się powtórką. Trzeba wyjątkowo chłodnej głowy i znakomitej techniki, żeby zdecydować się na taki strzał. Mogło się to różnie skończyć, ale ostatecznie piłka zatrzepotała w siatce.
Pele. Będzie bramka! Marcel Desailly jak najdalej od bramki. Tak, a więc kibice drużyny gości będą wracać do domów w doskonałych nastrojach.
Trochę zdrowia trzeba było zostawić na boisku, ale było warto. Świadczą o tym dwie bramki przewagi na koniec tego spotkania. Dobry mecz i zasłużona wygrana.
Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda